Dzień dobry, Piotrek pro-audio. Nagrywamy dzisiaj e, setny film na kanale. Jest to pewnego rodzaju rocznica, jubileusz. sto filmów to już jednak jest coś, co warto podkreślić, że kanał się rozwija. No i w związku z tym rozwijaniem kanału dzisiaj, e, tak jak już wcześniej zapowiadałem, po, po sezonie koncertowym, który powoli się kończy, idzie zima, będzie u mnie, będę się starał zapraszać różnych ciekawych gości do mojego sanktuarium. No i dzisiaj jest bardzo ciekawa postać, którą mam przyjemność przedstawić Państwu. Stanisław Szczyciński, z którym się znamy od prawie czterdziestu lat. I on właśnie będzie bohaterem tego filmu. Kim jest Stanisław, to ciężko byłoby siadać.
Dobra.
Ciężko byłoby tak w jednym zdaniu krótkim powiedzieć, ponieważ Stanisław jest pianistą, klawiszowcem, jest kompozytorem i to różnego rodzaju muzyki, począwszy od klimatów poezji śpiewanej, tak można to tak nazwać, a skończywszy na jakichś bardzo poważnych formach wielogłosowej muzyki sakralnej, chóralnej, poważnej, jak to się niekiedy określa, a ja tego określenia nie lubię, no ale bo pozostańmy przy nim. Oprócz tego jest, tak jak powiedziałem, yy, pianistą, kompozytorem, aranżerem, to bardzo ważne, ponieważ yy, w czasie swojej kariery yy, no, aranżował takie bardzo yy, poważne, yy, jak to powiedzieć, utwory aranżował, no można tak powiedzieć, tak? Aranżował również utwory dla bardzo znanego zespołu światowej sławy angielskiego wokalnego, o czym pewnie powie w trakcie tego wywiadu. E, oprócz tego jest też dyrygentem i twórcą chóru e, w Zalesiu Górnym, w którym mieszka po sąsiedzku ze mną. No w zasadzie z zawodu w ogóle jest matematykiem, e, magistrem matematyki. Jest też, a przynajmniej był, bardzo usportowionym człowiekiem, który trenował i tenis, i koszykówkę, i, i narty. No generalnie będzie to te jego inne aktywności niż muzyczne, to się postaram e, przedstawić w drugim filmie, bo postanowiliśmy podzielić ten materiał na dwa, żeby po prostu móc się skoncentrować w pierwszym na muzyce, a w drugim na tych dodatkowych aktywnościach Stanisława. Także e, przechodzimy już do wywiadu. Ja tu sobie zrobiłem ściągę.
E, I pierwsze pytanie jest takie, czy z tych wszystkich e, działek, które wymieniłem, czyli dyrygentura, wokalistyka, e, ja generalnie nazywam Stanisława animatorem kultury. To jest takie bardzo okrągłe, ogólne określenie, ale myślę, że dość dobrze mm, do niego pasuje, bo właśnie wszystko to, co robi, jest mocno związane z kulturą muzyczną i on po prostu tą swoją działalnością e, sprawia, że dla takiego przeciętnego człowieka kultura muzyczna e, stanowi jakąś wartość. Właśnie między innymi sądzę, to był jeden z powodów, dla których założył w Zalesiu chór, który to chór składał się i składa z całkowitych amatorów, a odnosi wiele sukcesów i ten chór, ile to już lat, tak między nami?
trzydzieści prawie.
O, ponad trzydzieści lat Zalesiańskie Towarzystwo Śpiewacze to się nazywa.
Śpiewaczy.
Można sobie wyklikać w internecie, zobaczyć w jakich, jakie nagrody chór zdobywał i tak dalej. No i właśnie to jest to, co charakteryzuje Stanisława. Jest między innymi też kierownikiem muzycznym festiwalu piosenki dołującej w Zimnych Dołach, który też już pokazywałem.
Powiem, powiem więcej, dyktatorem artystycznym.
Dyk- tak, dyktatorem artystycznym. Pokazywałem na kanale kilka takich krótkich filmików z tego festiwalu, można sobie to obejrzeć. No mówię, tych aktywności jest całe mnóstwo i w związku z tym moje pytanie jest pierwsze takie prawdziwe pytanie, to czy któraś z nich ma priorytet? To znaczy wymieniłem ich wiele i czy jeśli tak, to która, a jeśli teraz ta, to czy to się zmieniało na przykład w przeszłości?
Zdecydowanie jest tak, że jest sinusoida, a, a ta wielość zainteresowań, zainteresowań i kierunków, w których działam, to jest swoisty płodozmian. Jedna, <laughs> jeżeli, jeżeli te, te uprawy dobrze się zaplanuje, to one całkiem e, pozytywnie na siebie nawzajem wpływają. Także, e, także granie, co więcej, jest tak, że zdarzenia tego świata w, w ogromnym stopniu wpływają na to, co, co robimy, Piotrze. No, przecież znasz, znasz niewątpliwie z autopsji tą, tą zasadę.
To
Więc, więc na przykład moje, w tej chwili moim priorytetem jest fortepian.
jednak.
For, do, do fortepianu w tej chwili, tak, do fortepianu przyssałem się i, i, i tak jak właściwie, tak jak właściwie zrezygnowałem w pewnym momencie, e, przerwałem gdzieś w środku jednej szkoły muzycznej, gdzie, gdzie byłem na fortepianie i jak profesor powiedział mi, słuchaj, bez czterech godzin ćwiczenia codziennie, to, to w ogóle lepiej daj sobie spokój.
Taki klasyczny, tak? Nie żaden tam klawisz typu...
To dałem sobie spokój. W takim razie wypisałem się ze szkoły, wolałem pograć sobie w koszykówkę, pojeździć na nartach <laughs> No i studiowałem matematykę już w tamtym czasie. Także i o dziwo teraz pandemia wymusiła, skończyły się koncerty, człowiek musiał zostać w domu, a tutaj jest przyjaciel fortepian.
Masz taki prawdziwy?
Mam, w tej chwili mam pianino Bechsteina, świetnie brzmiące.
Aha.
Miałem też fortepian Bechsteina, ale niestety nie trzymał stroju. Postanowiłem jednak go sprzedać.
No właśnie, ja przed chwilką, przerwę ci na chwilkę, bo początkowo miałem taki plan, żeby zaprosić Stanisława tutaj piętro wyżej, gdzie stoi pianino mojej babci, żeby Stanisław coś zagrał, ale nie zrobimy tego teraz, dlatego że najpierw kolega mój musi przyjechać i to pianino nastroić, bo to pianino, ja nie gram na pianinie, moja babcia pięknie gra na pianinie.
A przecież to tak zrobimy.
No, przed wojną były koncerty, w domu było, były Steinwaye, dwa, e, jeden do ćwiczeń, drugi do, do grania takiego prawdziwego, ale później po wojnie już tylko pianinko zostało. No i te pianino, jak babcia zmarła, to ja jakby przejąłem i ona u mnie stoi jako pamiątka. E, natomiast no, da się na nim zagrać, tylko trzeba go nastroić. Także na, na nawet jeszcze powiem jeszcze inny miałem pomysł, o czym nikomu nie mówiłem, żeby Staś przyjechał ze swoim klawiszem. Ale później sobie pomyślałem tak, jak zaczniemy grać, to nam zabraknie czasu na, na rozmowę, a w sumie rozmowa jest w tym momencie najważniejsza, więc może taki plan będzie na przyszłość, że przyjedziesz nie tylko ty, ale na przykład przyjedzie twój syn i zrobimy jakieś takie małe tutaj, wiesz, jam session, <laughs> nie? O, może Krzyśka Barcika zaprosimy, żeby coś podegrał na gitarce i wtedy to będzie miało sens.
Nie?
No a póki co skupiamy się na dalszej twojej historii.
Jak najbardziej. To wiesz co, żeby, żeby nie, nie stracić wątku, bo tam było o tym, o tym ćwiczeniu, o tym, o tym, o tej niezbędnej ilości ćwiczenia, żeby, żeby w ogóle, żeby w ogóle móc być zawodowcem, prawda?
Aha. No właśnie, przepraszam, że
Całe moje życie właściwie pokazało, że to nieprawda. Że właściwie dużo, dużo, dużo ważniejsze jest to, żeby, żeby człowiek miał o czym grać, niż to, żeby miał umiejętności, umiejętności techniczne.
jakąś biegłość taką techniczną.
Tak? Zresztą potem wróciłem do, jak, jak okazało się, że jednak bez muzyki nie da się żyć, to wróciłem do szkoły średniej i skończyłem średnią szkołę na, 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 na fortepianie jednak.
Aha. A którą? Na Bednarskiej?
I e, na Bednarskiej, tak, tak, tak.
Na Bednarskiej.
Ale, ale tak naprawdę solidnie zacząłem ćwiczyć dopiero w czasie pandemii. Czyli, <laughs> czyli <laughs> całkiem niedawno.
Aha, no to, to całkiem niedawno, jak na ponad pięćdziesiąt lat, tak?
Wiesz, więc także właśnie całe to. Co więcej, co więcej, mam taki swój zestaw ćwiczeń, no głównie pas, pas, septymowe, z małą septymą, z wielką septymą, wszystkie, we wszystkich przewrotach przejeżdżane. Tak. I to właściwie jest taka moja codzienna dawka, a że gram to z metronomem, wobec tego wiem, że na przykład tę septymą wielką to zaczynałem od tempa osiemdziesiąt, gdzieś tak, że, że trzy lata temu, a w tej chwili gram sto siedemdziesiąt pięć.
sto dwadzieścia, o!
Wiesz, ale, ale dużo pewniej.
Ale to, tak, ale to też jest taka, nie wiem, czy to nie jest taka troszeczkę e, droga, e, nie powiem, że ślepa, ale wiesz, to jest tak jak z gitarzystami.
<laughs>
Niektórym gitarzystom się wydaje, e, ja przepraszam, że takie porównanie użyłem, że ideą jest zagrać jak najszybciej, co nie do końca jest e, słuszną ideą, prawda?
Tak, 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 tak.
Więc ja rozumiem, że tobie chodzi wyłącznie o to, jak szybko jesteś w stanie, znaczy na ile jesteś sprawny manualnie, żeby szybko zagrać dokładnie, tak?
Wiesz co, to jest trochę niespodziewany kierunek naszej rozmowy, ale, ale, ale to jest rzecz, rzecz bardzo ciekawa, bo chętnie też się podzielę tym, bo, bo, bo to właśnie w, w ogóle idea ćwiczenia i na, na, na czym to polega.
A, no dobra. <laughs>
Jak, jak właśnie byłem w tej szkole średniej, miałem takiego bardzo, bardzo zasłużonego, wiekowego, przedwojennego pedagoga.
Krzysiek, zrób jakieś takie, może cały czas jednego...
On się rozchorował i na, na zastępstwo przyszedł drugi pedagog, jeszcze starszy od niego, <laughs> jeszcze bardziej słynny, profesor Lewiecki.
Zasłużony.
I, i jak na, na pierwszych zajęciach w szkole średniej mówił, słuchaj, zapewne na egzaminie denerwujesz się, co? No ja mówię, oczywiście, panie profesorze, ręce się pocą w ogóle, człowiek nie trafia, wszystko jest fatalnie. Słuchaj, i ja jak byłem profesorem na Akademii Muzycznej przed wojną, przeprowadziłem z moimi studi- studentami szereg eksperymentów i wypracowałem taką teorię, którą, która, naz- którą nazywa się, którą nazwałem asocjacja ruchu. I jeśli zgodzisz się, żeby ćwiczyć według tego, tego, tego systemu, który ci podam, to przestajesz się w ogóle denerwować. Wchodzisz w to? Wchodzę, panie profesorze. Dobra. I <laughs> system polegał na tym, że no powiedzmy jakaś etiuda, powiedzmy Chopina, gra się trzy pierwsze dźwięki, gra się tyle razy, aż ręka zacznie grać automatycznie. Potem powiedzmy rezygnuje się z pierwszych dwóch dźwięków, zostaje się ostatni, następne trzy. Łą- tak? I potem, potem się to łączy, aż i gra się powiedzmy pięćdziesiąt, siedemdziesiąt razy, aż, aż, aż możesz sobie myśleć o czymkolwiek, a ręka sama gra. Hmm? I rzeczywiście, tak składając utwór przez e, kawałek, kawałek po kawałeczku i łącząc te króciutkie moduły, dochodzi się do takiej, do takiej, to dla mnie to było szokujące doświadczenie, że no, zgodnie z tym, jak, co profesor przewidział, siadałem do fortepianu, mogłem czytać gazetę, oglądać telewizję, a, a ręce grały cały, cały, cały utwór i, i co więcej, właściwie w ogóle bez możliwości pomyłki, bo te, ten ruch był tak wgrany, że...
No. Ja to zauważyłem u niektórych dobrych muzyków, na przykład amerykańskich. Nie dlatego, że amerykańskich, że tylko amerykańscy są dobrzy, ale nie wiem, czy też zwróciłeś na to uwagę.
Ja mówię nawet o muzyce takiej, no powiedzmy rockowej, nie? Są tacy, wychodzi kapela i widać, że się męczą.
Mhm.
Że każdy dźwięk, który z siebie wydają, to jest męka. On po prostu...
Mhm.
A są tacy, którzy wychodzą i tak jak mówisz, tu se gra, a tam se może niemalże rozmawiać z kimś, nie? Po prostu luz na scenie, taki autentyczny, prawdziwy, ale to wynika niestety, czy na szczęście, jednak z umiejętności.
Tak, tak. Mhm.
To nie jest coś, co można sobie, a będę dzisiaj luzacki i będę co trzeci dźwięk będzie fałszywy, nie?
Mhm. Mhm.
Tu właśnie chodzi o to, żeby...
Mhm.
Ja od razu to widzę. Jak oglądam jakąś kapelę i widzę, jak oni grają, to ja widzę, czy oni się cieszą muzyką, czy oni cierpią. Cierpią, bo starają się, wiesz, no, no, i, i nie bardzo im to wychodzi, przez to to się robi takie sztuczne, takie, wiesz, takie no, takie nieszczere, nie? A to, co ty mówisz, no jednak wymaga dług, ćwiczeń, wymaga pracy i wymaga lat, żeby to opanować. To nie jest taka rzecz, którą można sobie od tak...
Ale pociągnę dalej, Piotr, słuchaj, bo, bo jest tak, że, <laughs> że mimo, że mimo, że ten system zadziałał fantastycznie, to y, jestem gorącym przeciwnikiem tego systemu.
No dobra. <laughs> Nie, ja muszę... No. Aha.
Y, mia, mianowicie moje dalsze wszystkie do, doświadczenia, a szczególnie chęć grania muzyki improwiz- improwizowanej, właściwie wyklucza tą, taką metodę.
No tak.
Y, ale okazuje się, że, że równie dobrze można ćwiczyć głowę. Że właściwie ruch palców jest, jest rzeczą wtórną, że, że najwięcej da się zakodować, wyćwiczyć, wyćwiczyć też, y, usprawnić, y, usprawnić sterowanie palcami z głowy, z mózgu. Tak? Więc to, y, i, y, i teraz moje, moje ćwiczenie polega na tym, że właściwie ćwiczę szybkość myśli przede wszystkim. Szybkość myśli i sterowanie palcami tak, żeby w miarę, w miarę możliwości, jeżeli to tylko, jak, jak tylko mi się to udaje, żeby, żeby na przykład jak gram na białym klawiszu, żeby nie czuć, żeby trafiać w środek, nie czuć tych dwóch, <laughs> dwóch z boku.
No.
Na, na czarnym ci, czuć środek klawisza pod palcem. Nie? I tak sterować palcami i myśleć. Najlepiej nie patrzeć na klawiaturę w ogóle, tylko, tylko sterować myślą. Nie?
No tak, ja, ja...
I to jest do wyćwiczenia. I co więcej...
Ty masz słuch absolutny?
Słucham?
Ty masz słuch absolutny?
Nie, nie mam.
Bo mi kiedyś chyba Marcin powiedział, że tam można ci zagrać dziewięć dźwięków, czy ileś tam jakiś, wiesz, złożony bardzo akord i ty po kolei powiesz każdy, jaki został zagrany, nie?
No tak.
No to...
No ra, raczej tak.
No, no.
<laughs>
<laughs> No właśnie.
No nie, nie zawsze się, się sprawdza, ale ra...
Dobra, słuchaj, bo tak, troszeczkę, troszeczkę faktycznie żeśmy odbiegli, e, troszeczkę, ale dobrze.
E, I to teraz takie pytanie, czy ta twoja cała działalność muzyczna ma, e, ma związek z jakimiś rodzinnymi tradycjami, czy jesteś jakby w pierwszym pokoleniu takim geniuszem?
W pierwszym pokoleniu, tak. I y, historia jest taka, że moi rodzice posłali mojego brata, który zresztą jest zawodowym muzykiem, który też jest magistrem ekonometrii, ze studium doktoranckiego uciekł i zajął się zawodowo, <laughs> zawodową muzyką.
Aha.
Zresztą podobnie jak ja, skończyłem studia, obroniłem tytuł magistra i właściwie jednego dnia jako prawdziwy matem- matematyk nie, prze, nie przepracowałem, bo od razu poszedłem grać.
Nie uczyłeś?
Zamiast...
Nie uczyłeś przypadkiem?
Y, uczyłem potem, już dużo później uczyłem, ale muzyki.
A, no tak.
Także...
Ale związki między muzyką a matematyką jednak są dość oczywiste, prawda?
<laughs>
Te interwały, te stroje, to wszystko to, to znajduje takie bezpośrednie wręcz odniesienie, tak?
Tak, tak, tak. O, oczywiście.
Także myślę, że to też miało jakiś tam...
Oczywiście o tym.
I tak mi się wydaje, że na przykład ktoś to... Ja mam dużo takich właśnie znajomych, którzy powiedzmy pokończyli jakieś studia takie ściśle, no, w naukach ścisłych, fizyków, matematyków i oni działają w zupełnie innych działkach, w zupełnie innych branżach, ale zawsze twierdzą, że to im bardzo pomagało. Właśnie takie ścisłe myślenie, na przykład o fizyce czy o matematyce, znajduje przełożenie na zupełnie inne dziedziny, który, którymi oni się zajmują.
Mhm.
I myślę, że u ciebie też no, było coś takiego, że skoro się zająłeś tą matematyką, to mózg jakoś tak funkcjonuje, że jednego skłania w kierunku, nie wiem, przedmiotów ścisłych, drugi jest humanistą. Każdy z nich może być też doskonałym muzykiem, prawda?
Mhm. Oczywiście.
E, tylko że, no mówię, te związki właśnie między, między matematyką a muzyką dla mnie na przykład są czytelne. No myślę, że tym bardziej dla ciebie, prawda?
Tak, tak. Raz, że, że, że użycie komputera.
No dobra, ale o tych rodzinnych właśnie tradycjach, czyli pierwsze pokolenie.
No właśnie. Tak, więc, więc moi rodzice posłali mojego brata na, do szkoły muzycznej na, do klasy skrzypiec. Męczył się jak potępieniec. Coś, coś okropnego. I nie, w dodatku nie tylko on się męczył, ale też my się męczyliśmy.
Nauczyciele.
<laughs> Bo, bo, bo te początkowe próby grania na skrzypcach, szczególnie jak ktoś nie ma tak do końca serca i zapału, zresztą o tym, o tym też warto będzie powiedzieć, bo, bo o ile to, co wspominałem, że w pewnym momencie porzuciłem średnią szkołę muzyczną, a potem po trzech latach do niej wróciłem, tylko Tylko że wiedziałem, że, że chcę się nauczyć tego, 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 brakuje mi tutaj jakiejś techniki, więc chcę.
Tak, no.
I okazało się, że wtedy y, nauka w ogóle jest dziesięć razy szybsza, dziesięć razy bardziej efektywna przede wszystkim.
Przyjemniejsza.
Człowiek rzeczywiście, tak, że skończyłem szkołę z samymi piątkami, <laughs> jako jeszcze, ale, ale po prostu, bo po prostu chciałem.
A myślałeś o dalszych, dalszej nauce, czy już ci to wystarczyło co, zupełnie?
Nie, nie, skończyłem wtedy też i matematykę i, i, i stwierdziłem, że No, znaczy mam, miałem bardzo dużo kolegów, którzy studiowali, no i stwierdziłem, że, że szybciej dojdę do, do różnych rzeczy, na których mi zależy sam, że program uczenia w wyższej szkole nie jest taki dokładnie, jaki bym sobie chciał zaaplikować.
Poszli dalej. Ale, ale i takie pytanko ważne w kontekście w ogóle ogólnie wszystkich muzyków, czy jednak mimo wszystko zapewne uznajesz, że jakieś podstawy muszą być, prawda? Trudno sobie wyobrazić muzyka na twoim poziomie, mówię o, nie wiem, no chociażby o takich sprawach jak aranżowanie czy zapis nutowy kompletnego amatora. No ja sobie nie wyobrażam, prawda? Mu- musi być jakaś podstawa w formie, yy, no może troszkę inaczej jest na przykład z wokalem, prawda?
Wiesz co, no nie.
Bo teoretycznie można sobie wyobrazić, myślę, tak jak za, yy, tworzysz ten chór, tak?
Mhm.
Organizujesz chór, zatrudniasz ludzi, którzy nie mają nic wspólnego z muzyką, nie tylko, że ze śpiewaniem, ale w ogóle z muzyką i nagle po iluś tam latach oni potrafią to zrobić, tak? Niemalże jak zawodowcy, no przynajmniej brzmią w zespole, wszystko się zgadza, tak?
Wiesz, Piotr, trochę bym, po, trochę bym polemizował, bo, bo wiesz, przykłady takie, na przykład mój ulubiony Erroll Garner.
Od czego to zależy?
Nie wiem, czy, czy pamiętasz.
No tak.
To, to, to był człowiek, który nie znał nut w ogóle.
No Gershwin też podobno z tymi nutami niekoniecznie tam czytałem, tak?
A to nawet nie wiem.
Tak coś mi się obiło uszy, tak.
To, to nawet nie wiem, tak? Tak? To, a to...
No i wielu muzyków przecież takich z mojej działki, tych rockowych, wiesz, takich znakomitych gitarzystów, na przykład gitarzystów, oni i, i jak się czyta na przykład zapis nut, jak się ogląda, bo ja nie czytam nut, ale jak powiedzmy była taka kapela Yes, no i tam był taki Steve Howe i on jest fantastycznym gitarzystą.
Mhm. No tak. Mhm.
Ja w życiu bym nie pomyślał, że człowiek, który wygrywa takie frazy, który tworzy takie harmonie, że on nie zna zapisu nutowego. Ja później czytam, że on nie czyta nut. No mówię, kurde, no jest niemożliwe. No, jak słucha się harmonii niektórych tych utworów, gdzie on jakby jest kompozytorem, to mi się wydaje, że czegoś takiego no nie sposób byłoby stworzyć bez wiedzy muzycznej. Jednak się okazuje, proszę bardzo, jest talent, jest po prostu mózg pracuje w tym kierunku, jest ukierunkowany na to i on to potrafi.
Tak, ja uważam, że jest to możliwe.
Ja, ja się całkowicie nie zgadzam z Pendereckim, jeśli mogę, <laughs> który kiedyś powiedział, że dla mnie y, muzyk, który nie zna zapisu nutowego, nie może uważać się za muzyka. Być może troszeczkę prze, prze, znaczy niedokładnie zacytowałem, ale idea tej, tej wypowiedzi była taka. Nie wiem, no nie do końca jest tak, uważam.
Na pewno nie. Na pewno nie, tym bardziej, że a, to, ale to, to jest znowuż od, zupełnie oddzielna nauka, bo, zap, bo zapis, zapis nutowy jest, jest jakimś przybliżeniem i to przybliżeniem, jeżeli dobrze się tego przybliżenia nie odczyta, tak, to, to może być wręcz destrukcyjny.
Dobra, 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 czekaj. Wiesz, dla mnie najlepszym przykładem na potwierdzenie tego, co teraz wspólnie, do czego wspólnie żeśmy doszli, osiągnęliśmy konsensus, że ta wiedza taka szkolna nie jest konieczna, jest moja babcia, która po prostu ja jej przynosiłem nuty, o, do, dowolne nuty, Beethoven, Chopin, ona siadała i grała.
Nie jest konieczny. No to właśnie. No to...
Ona nigdy nie chodziła do żadnej szkoły. I grała tak, że ja uważam, że spokojnie mogła wziąć udział w, co najmniej w eliminacjach do konkursu chopinowskiego.
I tutaj chyba możemy wrócić do, do właśnie tej mojej pierwszej tezy, że, że najważniejsze to jest chcieć. Nie?
No.
Najważniejsze to jest mieć ciąg, mieć pasję do tego, żeby, żeby to robić.
Dobra, to powiedz teraz o tej, o tej kolokwialnie powiem, chcicy do grania i o tych początkach.
Nie?
Kiedy to się zaczęło? Bo to musimy, wiesz.
Dobra, wracamy do mojego brata, który rzępolił na, <laughs> na skrzypcach ku, ku utrapieniu swoim przede wszystkim i rodziny. No i, i rodzice powiedzieli, no nie, no to temu młodszemu w takim razie u, oszczędzimy tego okrutnego losu, <laughs> nie będziemy go do szkoły wysyłać. Ale właśnie im bardziej nie, nie, nie wysyłali, tym bardziej ja się tym interesowałem. I na szczęście mm, w pewnym momencie przyjechał nasz wuj, który był pierwszym altowiolistą w okresie, w, w orkiestrze leningradzkiej.
A.
Przy, przyjechał tutaj, e, grali jakiś koncert, dyrygował Henryk Czyż, nie wiem, być może, że pamiętasz.
No tak, tak, tak.
I e, mój wuj,
Chyba był dyrektorem filharmo- tym, filharmonii, tak?
tak, on prowadził te pro, programy telewizyjne, takie popularyzujące mu muzykę.
Czyż? No tak, tak.
I w pewnym momencie wuj, będąc na koncertach w Polsce, Henryka Czyża e, wziął za, za i zaprowadził go do nas do domu. Mówi, zaraz, powiedz, zagraj coś, Stasiu. I, a Hen, Henryk, powiedz, czy on powinien się uczyć muzyki, czy nie. No, no i ja coś tam zagrałem. Mówię, koniecznie wysyłajcie go do szkoły, powiedział Henryk Czyż. I, i w ten sposób, i w ten sposób trafiłem do szkoły. Zresztą, no właśnie, zresztą jakoś już miałem może z dziesięć lat, więc późno, późno zacząłem taką porządną edukację. Ale też byłem tym tak zafascynowany. Pytałeś przed chwilą o to, czy mam słuch absolutny. Wiesz, w momencie, kiedy się obudzę i mój mózg jeszcze nie, nie zaczyna świadomie działać, to słyszę absolutnie.
A.
Wtedy wiem.
<laughs> Absolutnie wszystko.
Ewentualnie, ewentualnie jeżeli nadużyję alkoholu, to też słyszę absolutnie. <laughs> Bo mój mózg przestaje działać, wiesz, mój mózg się...
Ale ja wiem, że wiele osób ma słuch absolutny, o tym nie wie. Bo oni nie mają nic wspólnego z muzyką.
Tak, oczywiście. No tak, tak.
Czyli słuch absolutny nie jest w żadnym wypadku powiązany ani z wykształceniem, ani z chęcią. Po prostu się go ma albo nie.
Nie, nie, nie.
I w pewnym momencie takie dziecko, które w ogóle nie jest tego, a raptem się okazuje, o ma, a to wcale nie znaczy, że to trzeba dodać, bo nie każdy o tym wie, że samo posiadanie słuchu absolutnego to jeszcze nic nie znaczy.
Tak, tak, to jest fizyczna właściwość, tak.
Nie znaczy, że na przykład, że taki ktoś będzie dobrym muzykiem. Może być zupełnie wręcz przeciwnie. On tylko po prostu jest w stanie powiedzieć, jaka to jest nuta, jaki to jest dźwięk, ale on tego nie potrafi prze, Przetworzyć w nic sensownego, czyli po prostu ma, bo ma, no.
Wiesz, jest tak, że na, na mój, moi koledzy czy koleżanki ze słuchem absolutnym to często jest utrapienie chórów. Wiesz, bo, bo chór jednak ta intonacja no prawie zawsze trochę jeździ.
No tak, bo się tam... Tak.
A ten śpiewa swoje. <laughs> Jest jedynym fałszującym w ten sposób <laughs> w chórze, bo cały chór się trzyma.
No tak, no tak.
<laughs> Prawda? Więc ten słuch absolutny wcale nie jest, nie jest takim nie, nie błogosławieństwem, które otwiera drzwi.
No ale na przykład przydaje się, powiedzmy, nie wiem, naszemu koledze Jarkowi, jak na przykład przynosi mu się nagranie i on potrzebuje z tego zrobić zapis nutowy, no to akurat jest y, dość cenna.
No tak, tak. Nie no, ale, ale to wtedy słuch względny, no bo absolutny tylko polega na tym, że, że jakby nie masz, nie masz punktu odniesienia i od razu wiesz, jaka to...
Tak, nie ma. I wie, że to jest C trzy na przykład, tak, a nie jakieś tam, tak, tak.
Tak, tak, jaka to jest, jaka, jaka to jest wysokość, bo w momencie, kiedy już słyszysz pierwszy dźwięk zagrany, no to już następny wiesz, no za, za <laughs> słuchem takim względnym, nie, nie, nie.
No tak, tak. No tak, no dobra, czyli, czyli by, by, by te pierwsze początki, czyli jednak e, nie każde dziecko ma to, że chce się uczyć, prawda? A ty miałeś tą chęć do, do nauki, która później ci przeszła.
Miałem, ale, ale to może właśnie dlatego, że, że, że jakby ta, ta możliwość mi się nie, nie przychodziła, nie przyszła łatwo, tak?
Aha.
I to moim zdaniem jest też klucz do, do zrozumienia, <laughs> że za łatwo nie może być.
No dobra, i poczekaj, bo tak widzę, ile tam jest czasu, Krzysiek?
Trzy minuty do końca limitu.
O masz.
A, dobra, no to...
Ale poczekaj, trzy minuty do tych pół godziny?
Tak.
U. To widzę, że zrobimy, musimy zrobić nie dwa filmy, tylko co najmniej trzy, bo jeden będzie jakby pierwszą częścią muzyczną, drugi będzie drugą częścią muzyczną, Krzysiowi będzie ręka już drętwiała, więc zrobimy przerwę teraz chwilowo, napijemy się może czegoś.
Słuchaj, ja chętnie z tobą pogadam.
<laughs> Krzysio, nie, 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 no właśnie, że...
Ale nie tak, żeby się nam słuchy absolutnie odblokowały. A, a skończę jeszcze, wiesz, bo, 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 bo to ważne jest.
No,
System nauczania w szkole podstawowej jest taki, że zaczyna się od, od tonacji C-dur. Tak?
no tak. Ja...
C-dur, a-moll najpierw na białym.
Mnie w szkole jeszcze uczyli muzyki.
No właśnie, więc, więc, więc zobacz, jest tak, że, że człowiek, który, którego otacza muzyka, a zna tylko na razie tą C-dur, wobec tego na siłę, trans, na siłę transponowałem wszystko do, do tej tonacji.
Teraz nie uczą. Transponuję. Do C-dur.
I w ten sposób moim zdaniem wykasowałem sobie słuch absolutny.
Aha.
<laughs> Wiesz, bo właśnie na... na...
Dobra, mamy akurat rezerwę czasową, tak, żeby zakończyć ten film w jakiś fajny sposób. To powiem, że w następnym odcinku porozmawiamy już o... E, na razie jest to e, wstęp do kariery, a ten drugi odcinek to już będzie taka prawdziwa kariera. Dobrze? Znaczy kariera w rozumieniu tutaj naszym e, Niekoniecznie kariera taka, jak to się niektórym wydaje, że kariera to jest wtedy, jeśli codziennie jest się w telewizji, prawda? Albo w internecie, w jakimś tam portalach społecznościowych. No różnie można tą karierę rozumieć. Ja na przykład ją rozumiem, myślę, że podobnie jak Stanisław. Dobra, weź to przystopuj.
Dziękuję.